No i co? Miałem nagrać następnego dnia. Będzie jasno. A wyszło, moi drodzy, tak, że jest dopiero po siedemnastej i wchodzimy do garażu. Lenistwo to, moi drodzy, najgorsza choroba. Dobra, już Peugeota wam pominąłem. Czekajcie. Możecie tu zobaczyć, jest karteczka, piecząteczka i podpis z dzisiejszą datą. To jest, moi drodzy, najważniejsze w tym momencie, co będzie mi potrzebne. Bo to jest gwarancja, moi drodzy, do nowego rozdzielacza marki Hydrotor. I tu od razu, co możecie zobaczyć. Jak już go wyjmiemy, zobaczcie. Nówka sztuka. O, o-ringi są nawet. Patrzcie, ja kupiłem, akurat mam. I tu zobaczcie, mamy rozpiskę nawet. Podnoszenie, dociążenia. Czemu, czemu dopisałem dociążenie? A dobra, dociążenie. Wytarłem, teraz widzicie ładnie do, dociążenie. Wyglądało to jak A. Opuszczanie, zobaczcie, wszystko ładnie chodzi, tu luzów nie ma. Elegancko na boki, wszyściuteńko, zobaczcie. Kurde, ale trzeba by się teraz przyzwyczaić do nowego. Tutaj mamy naszą gałeczkę do regulacji. Tu mamy e, opiskę, made in Poland oczywiście. Troszeczkę różnic jest między tym rozdzielaczem a tamtym. Na przykład możecie zobaczyć, tutaj mamy zupełnie inny zawór niż jest e, w trzydziestce, tutaj w tym oryginalnym, fabrycznym tak naprawdę rozdzielaczu. Tu możecie zobaczyć, z boku jest inaczej. Nie wiem, czy te węże nie będę musiał przykręcić tak jak są. Prawdę powiedziawszy, nie mam pojęcia. E, muszę tu zobaczyć, ale wydaje mi się, że tak, bo zobaczcie, od góry mamy e, te, te tu wszystkie rzeczy pozaślepiane, trzeba to wszystko tam wkręcić. Najwyżej będzie podłączone tak jak teraz, ale tu pewnie podłączyłem po prostu rozdzielacz do tura. Chciałem wam, powiem szczerze, przerobić tą hydraulikę całkowicie, ale to powiem wam, przekombinowane by było. Ale mi się to podoba, patrzcie, cyk, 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 cyk. Elegancko, zobaczcie jak to słychać. A tutaj? Gdzie to z oporem chodzi. Niby tam jakieś są, ale zobaczcie jaki to ma luz. No wyrobione jest, moi drodzy, wyrobione jest. Nie wiem, czy ktoś w ogóle regeneruje takie rozdzielacze. Jeżeli macie jakąś godną firmę, to z chęcią bym się dowiedział. Wiem, że w Gnieźnie robią ogólnie tam jakieś rzeczy z podnośnikami, natomiast nie wiem jak z rozdzielaczami. Być może jak, jak da radę, to się zregeneruje i będę wtedy szczęśliwym właścicielem zrege- zregenerowanego. A tu króciec jakiś jest? Aha, dobra, to go chyba wykręcimy ze starego rozdzielacza. Dobra.
Tyle, co tutaj nas interesuje. Tak jak mówiłem, rozdzielacz mnie kosztował siedemset trzydzieści złotych. Archimedesowy kosztowałby tysiąc pięćdziesiąt złotych bodajże. Natomiast za tą różnicę cenową mogłem sobie kupić polskiej produkcji wieszaki. Tu możecie zobaczyć nówka sztuka, obydwa wieszaki na korbkę. Już stare zostały zdemontowane, leżą sobie w rezerwie taktycznej. Z racji tego, że tu już mamy to ładnie porobione, to i wieszaczki będą zrobione. Przydałoby się jeszcze zregenerować tutaj te dźwignie, te tutaj ramiona, żeby te główki też nie miały takiego luzu, ale już aż takiej tragedii tam nie ma. Zawsze będzie to, moi drodzy, dużo lepiej. Tutaj jeszcze będą się nowe ramiona na dół sobie ogarnąć, nowe mocowania ramion. Z latarką troszeczkę lepiej. O, te mocowania trzeba zrobić, bo tu też widzicie, luz jest bardzo duży. Ja mam gdzieś jeszcze, mam albo już oddałem do zrobienia. Muszę się z Dawidem, kurczę, skontaktować, bo nie pamiętam, jak to już poszło. Ja mam jeszcze takie stare mocowania z C trzysta dwadzieścia osiem mi się wydaje, bądź też nie wiem, wcześniejsze produk-, wczesnej produkcji trzydziestek są takie mocniejsze mocowania tamte dolne i one są, moi drodzy, o wiele lepsze. Trzeba je tylko e, przetulejować, e, żeby tam przetulejować, wytulejować chyba mi się wydaje. Przetoczyć i wytulejować chyba, o, jakoś tak bardziej fachowo brzmi, e, żeby sworznie pasowały ciasnawo, wtedy cały ten dół będzie zrobiony. No i końcówki prawdopodobnie się tutaj po prostu detnie, założy się nowe. Zwykłe, tak jak jest, tam żadnych tych euro nie będziemy zakładali, tych takich, wiecie, hakowych, takich dolnych. No tu będzie klasyka, bo tak sprzęt jest klasyczny, więc nie ma co się produkować nadmiernie. Odciągi to wszystko na razie zostaje, ten jest nowy, tamten jest jeszcze chyba, nie wiem jaki, czy to oryginalny, czy nieoryginalny, jest cały, więc to, to są rzeczy, których nie chcę ruszać. Ewentualnie wspornik się dorobi do tamtych blach odciągowych, bo to jest słaby element trzydziestki. Dobra, co teraz? Teraz zakładam ramiona, tu jedno jest do, do kręcenia, jego w ogóle chyba trzeba obrócić na drugą stronę, tak mi się coś wydaje, bo ono jest tutaj z brzydszej strony, to jest takie bardziej opite, to chyba był dół. E, przerzucimy na drugą stronę, przykręcimy porządnie, trzeba je skręcić śrubami. Założę tutaj te, te wieszaczki i podjedziemy pod wały. No niestety, jak widzieliście, jest na dworze już ciemno, także przyda się tutaj, moi drodzy, oświetlenie LEDowe. Byłem dzisiaj kupić przewody elektryczne, więc od razu sobie to naprawimy, bo tu widzicie, było po prostu to na kostki skręcane, tu dorzucone te ledziki. Kupiłem dzisiaj takie specjalne małe konektory pod te mniejsze przewody, żeby tutaj to połączyć, żeby to było rozłączalne, więc to dzisiaj sobie ogarniemy, bo trzeba będzie tą belkę założyć, ale to później. No i to już tam troszeczkę, powiedzmy, oddzielne. Słyszycie z boku, tata się za piec bierze, także tutaj zaraz nagrzeje. No i działamy. Najważniejsze pytanie jest teraz takie, czy nowa tuleja z nowym tłokiem wspomogą podnośnik w ten sposób, że będzie teraz podnosić wały. Jeżeli nie, to mamy drugą próbę i tak na rozdzielaczu nowym. Zobaczymy, czy to coś zmieni, czy to nic nie zmieni.
Jestem sam tego ciekaw. Ten rozdzielacz, podkreślam, ma podłożone dwie podkładki pod zawór ciśnieniowy, dzięki czemu ciśnienie jest w układzie większe, powinien podnieść teoretycznie więcej, natomiast wciąż to jest za mało, ze względu na to, że po prostu on gdzieś tam ma jakąś awarię. Być może nie, zaraz te nasze wstępne diagnozy zostaną zweryfikowane. Dobra, moi drodzy, jeszcze chciałem wam pokazać tutaj, zobaczcie. Nie wiem, czy to będzie widać, czy to tak zooma złapiemy. O, widzicie, jak tam z tyłu spaw poszedł? Jakoś tak próbuję to tutaj, o. Krzywy spaw jest tutaj od środka. Tutaj od razu tata poszedł fachow-, fachowym wzrokiem to przejrzał. No i rzeczywiście taki troszeczkę krzywy spaw. Tu z boku widzicie, poszło do oporu. Czekajcie, bo jak świecę, to widzę, ta kamera jeszcze sobie bardziej głupieje. O, tu z boku widzicie, obficie poszło smaru. Wyszedł bokami, także jest sam raz. Na ramionach wyszło to samo. Także jedziemy już. Dobra, tak jak widzicie, właśnie został zdjęty nasz rozdzielacz. Tu zobaczcie, nawet został o-ring jakiś. O, wszystko spłaszczone, fabryczne. I powiem wam, uwaga, bo teraz normalnie Projekt X, czy tam Archiwum X raczej, to jest nic przy tym, co my tu odkryjemy. Otóż zawsze mnie zastanawiało, bo pod rozdzielacz powinna być uszczelka. I zobaczcie, że my ją tutaj mamy, o ile się nie mylę, czy mi się wydaje. Zobaczcie, tu jest jakaś taka warstwa. Niech no wezmę coś do podważenia, na przykład nożyk. No tu możecie zobaczyć, jest uszczelka. Nie wiem, czy mi się udało odzyskać, no, poza tym pytanie brzmi po co. Natomiast no, uszczelka istnieje tutaj. Tu są normalnie podtoczenia. Ta uszczelka, nie wiem, czy ona jest w ogóle. Widzicie, tutaj coś, coś schodzi nam, co nie? O, zobaczcie. Jest jakaś uszczelka chyba z tektury w ogóle. Nie wiem, co to jest. Ale było. Fabrycznie montowali to jakąś uszczelkę. Nam to do, do niczego nie jest potrzebne. Tu widzicie podtoczenia pod o-ringi. One są całkowicie już spłaszczone. Wszystko jest stare, fabryczne. I wszystko przechodzi do lamusa. Teraz tak, co tu widać? Tu widać sprężynkę w środku. To jest sprężynka od zaworu. I tu jest kanał, którym zawór zapewne zrzuca nam ciśnienie. Dobra, spadło tam, nic się nie stało. Teraz tak, te pokrętło. Gdzie te pokrętło tutaj, czy co, coś on nam tutaj robi? Gdzieś to widać coś tutaj?
Chyba nie widać. Dobra. Te pokrętło to jest nic innego jak regulacja naszego dociążenia, czyli jak jest opuszczony, tu teraz możecie zobaczyć nowy rozdzielaczu, i dacie w bok, to ciśnienie nam podnosi podnośnik. Natomiast ta wajcha, w tym przypadku tu widzicie, że jest plastikowa, no nie do końca mi się to podoba, że plastik, ale trudno. Ona nam powoduje to, że albo ta pozycja działa szybciej, albo wolniej. To jest po prostu dławik. Skręcamy, jak w prawo przykręcimy, jak go schowamy, to wtedy jak damy na bok, to będzie nam wolniej podnosić, a jak damy na maksa w drugą stronę, będzie e, szybko podnosić. No i tyle. A jak cofniecie, to i tak opadnie, bo jest pozycja opuszczania. Dobra. Widzę, że ta uszczelka tutaj to jest jakiś, kurczę, e, nie wiem, coś, żeby nam to nie zerdzewiało między sobą, ciężko mi powiedzieć. Mi się wydaje, że my i tak posmarujemy sobie to pastą uszczelniającą, wam powiem tutaj. Nie jest może ona tak mega potrzebna, ale wydaje mi się, że mm, bardzo cieniuteńka warstwa nam tutaj nie przeszkodzi, żeby to nie był goły metal na goły metal, bo jednak zawsze jakaś taka forma uszczelnienia nam tutaj coś zmieni, no. Bo tu widzicie, rzeczywiście jest uszczelka, kiedyś o nią pytałem i ta uszczelka rzeczywiście tu istniała, to widzicie, świadczy tylko o oryginalności. Dobra, i teraz tak, tu mamy zaślepkę, tu przyjdzie nasz przewód z boku, tu mamy dwie zaślepki z góry, tu są cztery miejsca na śrubki. Obróćmy go do góry nogami. I teraz tak, postawimy sobie obydwa obok siebie. Tu widać czymś zakonserwowane. Sprawdźmy, moi drodzy. Czekajcie, da, tam damy tą wajchę do przodu, tak jak tam. O, widzicie, nie bez powodu jest wymieniany, bo to ciężko chodzi. I teraz tak porównajmy. To są dwa otwory, które mają, są na śrubę. Tu widzę, jest jakiś taki śmieszny otworek, który jest, mi się wydaje, nawet większy. I to jest chyba spływ. Tak, tak by na to chyba wychodziło. Tu jest normalnie kanał, chyba jakaś sprężynka nawet. Tu jest różnica. Nie wiem, na czym to ona polega, ale jest. Czekajcie, niech na jakiś śrubokręt wezmę. Tu jest śrubokręcik. W oryginale tutaj mamy... To jest chyba kulka, wiecie? Tu mi się wydaje, że tu jest kulka. I ona jest teraz ściśnięta. Tutaj mamy znowu jakiś inny zaworek. Nie będziemy tam mocno grzebać, żeby nic nie zepsuć. Hmm. Co można powiedzieć, no? Różni się na pewno tym zaworem. Pytanie brzmi, jakie ma ciśnienie ustawione. Mam nadzieję, że jakieś dobre. Teraz co musimy zrobić, to to wyczyścić, odtłuścić. I zakładamy tutaj na te podtoczenia cztery o-ringi, które jak widzicie są dostarczone w zestawie.
Ten rozdzielacz zostanie jako rezerwa taktyczna, no bo on w zasadzie mm, od biedy nas uratuje. Jakby ten rozdzielacz naprawdę uległ jakiejś potężnej awarii, to on jest w stanie nam jeszcze gdzieś tam pomóc. Tu musimy podkładkę założyć miedzianą. Nie wiem, tu zeszła? Nie zeszła chyba. Tu jeszcze jest, zobaczcie. To jest w ogóle nigdy w życiu nieruszane. I zobaczcie, takie podkładki oryginalnie to szły aluminiowe z tego co widzę. Całe życie trzymało i nigdy nie ciekło. Widzicie? Można? Można. Dzisiaj są miedziane i te miedziane są różnej jakości. Jak to tu wygląda? To jest nawet takie podtoczenie, dobra. Dopasujemy coś, mam nadzieję, że mam taką. Muszę mieć jakąś tutaj podkładkę. No nie ma co tutaj za dużo gadać, moi drodzy. Montujemy, odtłuszczamy, zakładamy o-ringi i e, wsadzamy. Jest zmiana planów, miałem wam pokazać, jak podnosi na starym, no ale prawdę powiedziawszy, no jest filmik z wałowania, gdzie tam widać było, że trzeba było mu dawać tam pełną kitę i coś tam, coś tam podnosił, nie na maksa tak jak trzeba, z dużym problemem. Więc po prostu od razu sprawdzimy, jak podnosi na nowym, bo nie chce mi się po prostu dwa razy wałów odczepiać. Nie ma to sensu, nie wjadę z nimi do garażu, a tu jest ciepło, szkoda mi marnować ciepło w garażu. No i czas wieczorny, tak? Dobra, tego króćca musimy tutaj wkręcić. No i poza tym inne przewody, także ja się zabieram do montażu, zobaczymy, jak już będzie przymocowane do ciągnika. Dobra, i słuchajcie, wsadziłem tu o-ringi, dla stu procent daję po-, pewności, przejedźcie tutaj dookoła paluchem, żeby wiedzieć, że one wszystkie osiadły dobrze tutaj w e, nasze podtoczenia, żeby nie było czegoś takiego, że minimalnie wystaje przy wsadzeniu, wam ucieknie w bok, strzeli i będzie zepsute. To jest bardzo ważne. Pasta oczywiście, tak jak mówiłem, z Dumtrack, wtedy dobrze powiedziałem. E, tata ją wziął, także tak jak mówię, tutaj on ją polecał i trochę tutaj jej daję z tego względu, że mówię, nie chcę, żeby to po prostu było na sucho tak składane, metal w metal goły, bo to tak przydałoby się, żeby tu coś było. Teraz trzeba tam jeszcze przeczyścić, także bierzemy ręcznika na razie. Tu trzeba przeczyścić z grubsza. Zaraz to przeczyścimy porządnie, odpuścimy. Poczekamy chwilę, żeby sobie wszystko tutaj odpoczęło, żeby nic nam tu nie szło. Tutaj nie wiem, co tu jest w ogóle, to trzeba wyskrobać. Nie wiem, czy to jest od śruby od tulei, czy co tutaj mamy? Co tutaj jest? A, tu od śruby jest, dobra. Kurczę, pa-, nie patrzę przez telefon, tylko tak o, dobra. Jak tu jest wyczyszczone tak o z grubsza, to teraz weźmiemy to, odtłuścimy. Przykręcimy wszystko zaraz i będziemy wiedzieli, co tu się dzieje. Jeszcze oczywiście zanim to założymy, bo tam mi przewód nie pozwoli, tu trzeba wkręcić sobie ten króciec, żeby to nam już pasowało. Dobra, moi drodzy, słuchajcie, teraz jak możecie zobaczyć, niech no to jakiegoś zooma złapie, o.
Na razie ten rozdzielacz, który jest na błotniku, zostaje podpięty pod tura. Chcemy sprawdzić po raz kolejny, czy aby na pewno nie jest zepsuty. Być może winą był właśnie rozdzielacz tutaj e, główny, powiedzmy ten od podnośnika, ponieważ to przez niego olej przychodzi tutaj. Możecie zobaczyć, zostało to podłączone w sposób taki, jak było fabrycznie, czyli tutaj tymi wyjściami z boku. E, o ile się nie mylę, to tu mamy zasilanie, a tu jest powrót. E, albo na odwrót. Nie wiem, prawdę powiedziawszy. Tutaj wam się przyznam bez bicia, że e, nigdy nie jestem pewien, w którą stronę to wszystko powinno iść. Mm, co dalej? Słuchajcie, tu mamy wyjście, środkowa pozycja, o teraz w bok, to jest, moi drodzy, podnoszenie do przyczepy. Tu widzicie, jest to podłączone w ten sposób, ja mam wyjścia zrobione z tyłu. Zastosowałem przewód z tego rozdzielacza. Tutaj, moi drodzy, to jest zasilanie i sterowanie podnośnikiem, tamto drugie to jest wolny spływ. I ten wolny spływ w tym momencie został właśnie zastąpiony. Czekajcie, tak to jest wolny spływ, to to będzie chyba ten przewód, czyli to jest to, czyli to chyba jest spływ, mi się wydaje. Tam chyba będzie zasilanie, tu jest spływ. Nie wiem, prawdę powiedziawszy, przyznaję się bez bicia. Hydraulika w trzydziestce za-, zawsze gdzieś tam u mnie e, miała problem zapamiętać się tak w stu procentach. Nigdy nie byłem pewien, w którą stronę to dokładnie płynie. Będziemy w stanie to dzisiaj sprawdzić. Jest teraz tu wszystko złożone, podociągane. Na pewno wiadomo, że to jest zasilanie. E, no i że to jest podłączone raczej prawidłowo. No, wątpię, żebym to mógł pomylić jedno z drugim, bo by mi wtedy tutaj te długości węży nie pasowały. Skoro to pasuje, to znaczy, że jest przykręcone to dobrze. Mamy to podociągane, pozakładane wszędzie są te podkładki miedziane, takie powietrzne tak zwane przeze mnie. Nie wiem, czy one, jak one się tam dokładnie nazywały. Natomiast możecie zobaczyć, one są takie... No, halo. Łapie zooma czy nie łapie? One są takie grubsze, ale one po ściśnięciu się strasznie splaszczają. Tu mam jedną na przykład wydłubaną. Ona właśnie tak jakby w środku ma takie powietrze generalnie, jak ona się ściska, to się jeszcze rozszerza, no. Jedni twierdzą, że gówniane, drudzy, że dobre. Ja akurat po prostu takie miałem na stanie, takie ostatnio kupiłem i takie założyłem. E, tą regulację wiem, że trzeba będzie też zrobić. U. Tu w ogóle słyszę, że jest pstryk, pstryk, to chyba ma jakieś pozycje. W moim tak nie pstrykało. Dobra, ogarniemy to sobie zaraz na spokojnie. E, widzicie, w jaki sposób jest podłączone. Pompa jest na razie wyłączona. Odpalimy ciągnik, wyjedziemy. Muszę tylko pozabierać pozostałe tutaj narzędzia. Mm, to by się przydało chyba też przykręcić tutaj tą jedną zaślepkę, aczkolwiek mi się wydaje, że tu i tak olej nie pójdzie. Jeszcze nie jestem pewien, skoro wcześniej to nie poszło, jak tata tutaj sobie działał, to wydaje mi się, że teraz też się nic złego nie stanie. Dobra, odgruzuję tutaj cały nasz ciągnik, sprawdzimy jeszcze olej skrzyni, bo prawdę powiedziawszy nie wiem, ile jest stanu. Trzeba to zweryfikować. No i widzimy się już przy wałach. Dobra, słuchajcie, widzicie sześćset obrotów. Mamy wały zaczepione. I sprawdzamy, co to teraz da. Uuu.
Jest jeszcze słabszy. O kurde. Podejrzewam, że to wina tego zaworu, że jest na niskie ciśnienie. Ta dupa siadła. Lipa. Nie posikał się nam? Dupa tylko siada. Czyli jest niskie ciśnienie w układzie, ale jest też gwarancja, reklamacja, więc no lipa, no jest lipa. Kurde, żadnego zooma nie może złapać. Widzicie, nie pójdzie. Na wolnych obrotach czy na dużych jest to samo. Podniesie tylko tyle i to wszystko. Stary rozdzielacz, jak miał podkręcone ciśnienie, to było inaczej. Zobaczcie, opony poszły, one się lekko unoszą. No ale już ciśnienie po prostu widać od razu, że nam nie chce po prostu podnieść wyżej. Zawór musi już po prostu mieć przeciążenie. Ten, ten oto zawór, zobaczcie. On tylko tu kwiczy już. Także no niestety to nam nie pójdzie. Natomiast przydałby się test opadania. No ale tu widzicie, nie podniesiemy ich za mocno. Teraz nie opadają i, i pewnie tam też nie opadną. I teraz zobaczcie, cały drgnął do góry. No, także szkoda, myślałem, że podniesie. Nie podnosi. Pytanie brzmi teraz tylko, czy nie będzie opadać. Trzeba będzie to przetestować, zawiesić ciągnik z jakąś maszyną. To wyjdzie nam w trakcie. Tutaj nie wiem, czy to już puszczało, czy nie puszczało. Mamy tura podłączonego, widzicie, siłowniki nam wyszły. Trzeba to wszystko podpowietrzać, no ale nie podnosi. Dobra, odłączę go, wstawię go jeszcze na garaż, bo jeszcze w trzydziestce muszę parę rzeczy zrobić. No co mogę powiedzieć? Rozdzielacz, jak widzicie, ustawiony fabrycznie. Jakbyśmy się dobrali do tego zaworu i go gdzieś podkręcili, tam jakieś podkładki podrzucili czy coś. Nie wiem, czy on ma jeszcze może jakąś inną formę regulacji, czy to się da coś odkręcić, podkręcić. Pewnie by podniósł, ale wiecie, to jest przeciążanie jednak ciągnika i to potężne przeciąganie, przeciążanie ciągnika, więc nie ma co kombinować, nie ma co, e, nie ma co po prostu tutaj przesadzać. Wały są za ciężkie i tyle. Normalnie trzydziestka, która go podniosła, to przód miała praktycznie w powietrzu, jak się tam lekko nadusiło. Więc i tutaj nie będziemy po prostu kombinowali. Konstrukcja jest zbyt ciężka. Dobra, próba honorowa.
Nie gadaj, że ona też za ciężka. Czekaj, skręć trochę cięgło. Mi się wydaje, że on już chyba podniósł.
Weź podnoś, weź nogę.
No ale nie, bo zobacz, to się chyba na ramionach skończyło. Zobacz, jakie idą ramiona. Widzisz? Ramiona już są do końca.
Podnieś do przodu.
On ma na maksa już podniesione.
Do przodu podjedź.
No. Jest za bardzo rozkręcone cięgło. No, na, na kupie stają. Też waży trochę. Czekaj. Da radę kręcić teraz? Jak cię lekko...
Opuść trochę.
Ło. Płynno to idzie. Tylko te w bok trochę trzeba się przyzwyczaić, bo on tak z, z większym opórem.
Nie będzie już napierdzielać o te?
Nie, sprawdzałem, nie powinno. Jak nie, to się tu lekko utnie.
Opuść.
Czekaj. O. Teraz można płynnie próbować. Tylko ta gałka jest niewygodna, trzeba zmienić ją na mniejszą. Jeszcze?
Opuść.
Dobra.
Całkiem już opuść. No nie, to już do góry.
Czekaj, chcę zobaczyć to odciążenie. Delikatnie, poszło ci? Dobra, masz zaparte. To my mieliśmy zawsze rozkręcone na maksa.
Opuść.
Ale to jest pozycja. No. Czekaj. Wolne obroty. Trochę za wolne. No nawet idzie.
Jeszcze tylko pójść, możesz jechać na drogę.
<laughs> Tylko co najważniejsze, że on ma to trzymać.
Tam trzyma.
No, ma mało powietrza. Nie, no to teraz przyczepnie jest.
No.
Nie, dobrze, jest, podnosi. Ona jeszcze ma dociążenie. Ona ma jakąś tabliczkę znamionową? Nie, elegancko trzyma.
Tu jest. No nie, z drugiej strony było.
Właśnie patrzę, czy ona ma w ogóle. O, tu jest tabliczka, czekaj.
Namarzło.
Ale nie, patrzę. Jest jakieś... Nie wiem, czy tu jest gdzieś masa jej opisana, chyba nie. Nie ma chyba za bardzo.
Musi być masa.
Masz... A i masa, ale zmazało się.
Masa, ale się zmazała.
Nie dojdziemy. Nie wiem, dwumetrówka, no ona jest ciężka. Ona z pięćset kilo będzie ważyć? Nie wiem nawet. Plus yy, prawie stuwa dociążenia.
No, talerzowa dwa metry, ale masa już jest zmazana.
No, się zmazało.
Ale jeszcze błota dolić.
No, <laughs> jeszcze było to. I te. Nie no, dobrze jest. A przód podrywa? No jak nie, podrywa, podrywa. Tylko ma tych obciążników trochę więcej, ale skacze. Weź pobuję, ponaciskaj trochę. I idzie, idzie trochę. Normalnie podrywa. No a ty sto kilo ważysz już inaczej. No stań na tym, jeszcze na końcu. I przód do góry. Idzie, idzie. Widzisz? Ale nie opada.
No za tyle pieniędzy jakby opadało, to już przestał.
<laughs> No ta.
Jak już ją podniosłeś,
To ją przestawić? Co?
to ją
Co?
Tu ją postaw, tu ją.
Tu je przed drzewkiem. Dobra. To ją tutaj postawię. Dobra. Opa. Łe, wspomaganie. Nie no, jest teraz na pewno siła, bo zobaczcie, mimo cięższego przodu bardzo podrywa, więc na pewno udźwig jest dobry. Co? No mniej miejsca będzie zajmowała. Dobra. I o, a ściągnik sobie ulżył. Dobra, zobaczcie, na temperaturę zdążył złapać. No i nie wiem, czy widać, czekajcie. Dzisiaj tak dziko nagrywane, gdzie temperatura jest po środku. No co, ja ją odczepię, ciągnik idzie do garażu. Nie podoba mi się to, że y, ramiona są na, no ta prawa jakby jest wyżej. Trzeba będzie to dobrze zweryfikować, poprawić ewentualnie, zobaczyć, może rzeczywiście mo- nie mogę trafić w jeden ząbek. No, no dawaj zooma złap, łapiemy zooma, dobra. Eee, no i zobaczymy, no jak widzicie trzydziestce przód podrywa. Także na pewno siła podnoszenia nie jest mniejsza niż powinna być z fabryki.
Jeśli byśmy chcieli więcej, no, lampę włączoną, musielibyśmy grzebać w tym zaworze, ale on jest od tyłu zaznaczony farbką, także jest on ustawiony, moi drodzy, na optymalną wartość nadaną przez fabrykę, w tym przypadku raczej przez producenta części zamiennych hydrotora, więc będziemy się zastosowywali do tej oto wartości.